Siema. Siema no.
Siema.
Jak tam?
Git.
A jak się czujesz?
Nie najlepiej, ale nie narzekam.
No u mnie akurat też tak nie najlepiej ci powiem.
No to niedobrze.
No właśnie, a wiesz z czego, wiesz z jakiego powodu?
No.
Bo ostatnio w Polsce niby jakiś wirus panuje czy coś, nie? No i mnie przez to, jak tak głowa nakurwia, że to hit, nie? Leki wziąłem, to też za bardzo nie pomaga, nie? Ja bym nie wiem, czy ja nie będę musiał iść do lekarza czy coś, bo kurwa naprawdę mogę być na coś chory, nie?
No to chujowo.
No i to bardzo chujowo ci powiem. A najgorsze jest to jeszcze, nie? Że w takich właśnie na przykład, wiesz, randomowych momentach mnie w tak ostro nakurwia, tak ostro nakurwia, że to hit, nie? Nie, nie, nie wiem, kurwa, czemu, może możliwe, że ten wirus, ale kurwa, na przykład teraz mnie tak nakurwia, nie?
Aj, chuj
Nie, kurwa, znowu to samo. Ja pierdolę, moja głowa, moja głowa, znowu to samo. Kurwa, kurwa, patrz.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass.
O, od razu lepiej, ja pierdolę, jak lepiej, kurwa. Masakra, nie? Tak od razu lepiej. Ach, nie, ja jestem chyba jakiś specjalny, nie? Za każdym razem jak mnie boli głowa, to ja się przemieniam, nie?
Jak mnie znajdziesz na drugim, to elo. O, elo.
Okej. Z takimi nie gadam. Podziękuję. Siema.
Siema.
Jak tam?
Możemy się go spytać o to. Podoba ci się ona?
Czy mi się podoba?
No, z wyglądu.
Z wyglądu ja bym tak dał, nie? To mogę ocenić od jeden do dziesięciu.
No dobra.
No to był, dałbym tak, hmm, osiem.
Dobra. Teraz musimy dać ten.
To ósemka może być? Pasuje?
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
No.
Jakie można dać słowo? Z ortografią. Czekaj chwilę, bo, bo ja coś, ja po prostu coś muszę sprawdzić, tak? No. No poczekaj.
Okej.
Córka. Córka, przez jakie U się pisze?
Przez U zamknięte.
Mhm. No to może jednak nie ściągasz samych analfabetów.
Siema.
Hejo, ile masz lat, dziadu?
Jak tam?
Co?
Czekaj, bo tak troszkę cię po cichu słychać.
A ile masz lat, dziadu?
dziewiętnaście.
A, no to stary jesteś. Kiedy emeryturka?
Dzięki. Dzięki, a ty ile?
A zgadnij.
Nie wiem, strzelam z szesnaście.
No właśnie, mam szesnaście.
No to kurwa, zajebiście strzeliłem. Przynajmniej E C P Polska nie dopadnie.
No.
Chociaż tyle. <clears throat> No jak się czujesz?
Dobrze, chyba.
No, no u mnie to powiem ci ostatnio nie za ciekawie. Z tego otóż to powodu, nie? Inaczej. Masz jakieś tabletki od bólu głowy? Masz? Chciałabyś zapożyczyć albo coś? Bo mnie właśnie ostatnio głowa na kurwie. Wysłać gołębiem na przykład. No. Coś.
Do jakiej, do jakiej klasy chodzisz?
<laughs> Ja, ja już nie chodzę do szkoły, ja już pracuję.
Pracujesz, a skończyłeś technikum?
Ja nie jestem po technikum, ja jestem po zawodowej.
A
No, ja akurat nie, technikum do technikum się nie nadaje, wiesz jak jest.
czemu? Czemu do...
No bo z moim, z moim I Q nie bardzo, wiesz.
Masz słabe I Q?
Tak. Niestety. Jestem, jestem jebniętym człowiekiem.
No, było, było.
No niestety, no bywa takie życie. Siema.
Hej, okej!
O, cześć znowu!
Aha, ja już z wami... Aha, dobra, dobra.
No.
Okej, okej. Może...
Cześć, jak tam idzie?
A bardzo dobrze.
O, Mm, no, fajnie.
No, nie, nie ma źle, nie ma źle. Siema.
No, no siema, fajna bródka.
A dzięki. Jak tam?
Ty wyglądasz jak ten aktor od Harry'ego Pottera, tylko bez bródki, byś wyglądał jeden na jeden.
Nie o którego aktora ci teraz chodzi.
Harry Potter.
A, że Harry Potter?
No.
Aha, dobra, to, to, to dobra, to zmienia postać rzeczy, okej. <laughs> Jak się czujesz?
No wyglądasz jak... Zajebiście.
No, mnie akurat nie, nie za ciekawie.
Czemu?
No bo ostatnio jakiś wirus ponoć panuje w Polsce, nie? I mnie musiał chyba ten wirus dopaść, bo mnie głowa nakurwia i to ostro.
A, no to mnie też dopadło.
No mnie tak kurwa ta głowa boli. Jeszcze najgorsze jest to, że ja wziąłem z tabletki, nie? Wziąłem kurwa ibuprom i, i chuja mi to dało. I teraz mnie właśnie tak kurwa atakuje ten ból, że to jest hit, nie?
Nie, kurwa, znowu to samo. Ja pierdolę, moja głowa, moja głowa, znowu to samo. Kurwa, kurwa, patrz.
Nie no, pojadę na to.
O, od razu lepiej, od razu lepiej.
Zajebisty edit, wariacie.
Sie, no zajebiście. O.
O, to przecież się zmywam.
Siema.
A, dobra, nic.
Czy, czy my już nie gadaliśmy tak czasem?
Mm-mm.
No to pierwszy raz gadamy.
Widziałeś jak taką dziewczynę podobną do Karyny?
Nie, jeszcze nie widziałem.
No to nie gadaliśmy.
No to, no to nie, no to, no to na pewno nie gadaliśmy. Jak się czujesz?
Jak zmywam to, co teraz miałam na sobie, to świetnie.
A u mnie akurat znowu nie, nie za dobrze.
Czemu? Czemu?
U mnie kurwa strasznie głowa na kurwa, nie? To bardzo, w sumie od jakiegoś czasu, to jest chyba przesada w chuj, tak mnie boli.
A mnie boli kolano i to także nawet ta taka taśma specjalna y, nic nie pomaga.
No, ja właśnie też wiem, tabletki też nic nie pomaga. Jeszcze najgorsze jest to, że w najgorszych momentach się pojawia taki potężny moment, co mnie boli. Tak mnie teraz kurwa na kurwę, ja pierdolę.
Nie, kurwa, znowu to samo. Ja pierdolę, moja głowa, moja głowa, znowu to samo.
Co? Co on zrobił? Ej, co tam?
Kurwa, kurwa, patrz.
Ej, co to jest? Nie. Ej, ej, a to chcę, ja chcę być nagrana. Ej, a ty jesteś na, nagrywasz to na TikToka? Bo nie odpowie.
Wow, Jezus, od razu lepiej. Już przestała boleć głowa. O kurwa, Jezus, to było mocne.
Ej, a ty to na TikToka wstawiasz?
Podróba serwera i tyle.
Yy, na TikToka nie wstawiam, na YouTube'a wstawiam.
Ale gdzie? Możesz wstawić, ja się zgadzam.
Spoko, spoko, to wstawię.
Chcę być sławna.
Ale jak się nazywasz? Poczekaj.
Dobra, to podam kanał. Coś dziwko było? <laughs> Było zdziwko.
Co?
Czy było zdziwko? Czy zdziwienie było?
Tak. <laughs> Co ja usłyszałam?
Uuu, nie są sztuczne.
Sztuczna?
Sztuczne. Uuu.
Kurwa, ale mi po uszach poszło teraz.
No wiem.
Co tam, co tam na grzale?
Borówka lemoniada.
U mnie ananas.
Masz takiego samego elektryka jak mój ojciec.
No bo to jest drag, drag S bodajże, no.
No, mój tata też ma takiego.
No to no, akurat te dragi to nie są takie złe. Jak się czujesz?
Boli mnie kręgosłup. I żebro.
A wiesz co, ja ci powiem, ja też się za ciekawie nie czuję. Bo...
Cicho, bo ja nic nie słyszę! Kurwa mać! No.
Okej. <laughs> Okej. Okay. Ogólnie to ja się też za ciekawie nie czuję, bo tak mnie zaczęła ostatnio głowa boleć, że to jest hit, nie? Nie wiem, czy to...
Nie, to ja wyrwałam dzisiaj z kolana na żebro.
No.
A kręgosłup mnie boli od pracy. Nie, wyjebał mi znajomy, bo zajebałam mu z placu naszym, bo się wkurwiłam na niego. I mi wyjebał to i mam siniaka i chyba pęknięte żebro.
O kurwa, to współczuję. To, wsp...
Albo wybite, nie wiem, ale mi boli w chuj.
to współczuję.
Ze mnie.
Boli, boli w chuj, kurwa.
Nie, kurwa, znowu to samo.
Dawaj się lek. No, można wybić, kurwa, żebro!
Ja pierdolę, moja głowa, moja głowa, znowu to samo. Kurwa, kurwa, patrz.
Ale O B S. Chujowe.
No aha!
Cringe'owe w chuj.
Słyszałem to!
No to dobrze.
Ej, ej, to było smutne. <laughs> To było smutne. Się starałem.
Nie, chujowe.
Widzowie, widzicie, widzowie, widzicie, kurwa, widzicie, to, to są ludzie. To jest smutne.
Co smutne?
Moje życie.
No czemu mnie drapiesz? Boisz się mojej ręki?
O, bo boję się ręki, tak. <laughs> Kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa mać. Twoja, twoja ręka jest bardzo, bardzo straszna.
To nie było do ciebie, ale spoko.
No wiem, wiem, nie no spoko też, nie, jakby <laughs> okej. Czemu tak ciemno? Co wy się kurwa kryjecie przed kimś czy coś, że tak ciemno?
Nie, światło.
Światło, jak się czujecie?
Umieram.
A ja za to, a ja za to też za dobrze się nie czuję. W tym jest problem.
No i czemu mnie lizę?
A wiecie co, wiecie co jest najgorsze?
O.
Bo ja się źle czuję, ale wiecie w jaki sposób?
Dziwne.
W taki sposób źle się czuję, że mnie strasznie głowa nakurwia, nie? I kurwa, ogólnie to powiem tak, nie? Jakiś tam niby wirus jest w Polsce, nie? Czy coś takiego, więc nie wiem, czy ten wirus mnie zaatakował, nie? Bo naprawdę mnie tak boli. Jeszcze w randomowych momentach, nie? To jest kurwa taki ból, że to jest hit. Tak boli głowa, że to jest masakra, nie?
Nie, kurwa, znowu to samo. Ja pierdolę, moja głowa, moja głowa, znowu to samo. Kurwa, kurwa, patrz.
Przepraszam, bo to nie miało. Nie zrobię.
<laughs> O, kuźwa, od razu lepiej, od razu lepiej. O, to było mocne.
Nie liż mnie!
Co?
Nic do kota mówiłam, bo mnie lizał.
Nie licz mnie, <laughs> kurwa, co to? Ja pierdolę.
Bo mnie kot lizał.
<coughs> Okej.
Bo dostałam w niedzielę dwa koty.
Zajebiste są?
No, trzy miesiące mają. Ej, w ogóle musisz...
A pokażę, po, pokażesz ko kociaki, pokażesz kociaki.
O kur... Bierz telefon i pokażesz.
No po, poka.
Czekaj!
Poka kociaki. Taki czarny, zajebisty. A?
Możesz to światło zgasić, kochana?
Czekaj.
No, zajebisty kotek. I ten drugi też zajebisty. Aha.
No.
Kurwa, no. No i git jest.
Właśnie dlatego drugiego dalej nie wymyśliłam imienia.
To nazwij go Felek.
Ej, dobry pomysł!
<laughs> No Felek, zajebisty plan, nie? Dobra, widzowie, no... To nie, no ciekawie nie było. Znaczy, no było ciekawie, coś się tam działo, nie? Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku z O M E. Do następnego. Cześć.